Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Bardzo będę tak często robił wycieczki sobie z synem. Będę autkiem. Będę mu kupował wszystko.
Nie można też wszystko.
Wszystko mu będę kupował.
Nie można.
Chuj mnie to obchodzi.
Nie można wszystko, bo później będzie miał za dużo w dupie i nie doceni.
Wszystko mu kupię.
Nie.
Wszystko.
Nie może.
I będzie chodził na boks.
Będzie sprzątał.
Będzie lał frajerów w podstawówce.
Przestań.
Na pizdę będzie walił typów.
Nie będzie, ty jesteś głupi, to ty będziesz tam chodzić. Nie można tak.
Będzie się bronił.
Nie, no bronił, ale nie, że będzie jakimś łobuzem.
Jakieś dziecko powie coś na starego, to stary ma wpierdol ode mnie, a dziecko ma od dziecka.
Przestań. Nie można.